Hej kochani, mam dla Was dzisiaj haul, który dla mnie samej jest niemałym zaskoczeniem, dlatego że w żadnej mierze go nie planowałam. Chciałam po prostu kupić jedną małą rzecz w jednym z moich ulubionych sklepów internetowych, makijażowych, Minti Shopie. No i niestety okazało się, że tych rzeczy, które są mi absolutnie do życia niezbędne, jest całkiem sporo. No i stąd powstał haul, dlatego jeżeli chcecie zobaczyć, co takiego kupiłam, zostańcie ze mną. Na wstępie chciałabym tylko powiedzieć, że Minti Shop nie ma z tym filmem nic wspólnego. To jest w 100% moja inicjatywa. Ja ten sklep po prostu bardzo lubię. Uważam, że ma świetne marki w bardzo dobrych cenach i też miłe jest to, że tych marek jest dużo i są to marki, których nie ma u nas w sklepach. Także no ja tam często zaglądam i rzadko kiedy wizyta ta kończy się zakupem jednej rzeczy. Co zrobić? No i tak, powodem tego haula był korektor, ponieważ od dłuższego czasu szukam korektora, który byłby mocno kryjący. Taki, który poradzi sobie z przebarwieniami i z różnymi innymi rzeczami, które chciałybyśmy ukryć na twarzy. I właśnie na Minti Shopie trafiłam na korektor z Catrice, Camouflage Cream. On jest w takim malutkim puzderku. Kosztował jedyne 13 zł. Z tego, co go teraz rozprowadzałam na ręce, na skórze, bo jeszcze nie testowałam go na twarzy, widzę, że jest bardzo kremowa konsystencja, więc no, takie pierwsze wrażenie robi bardzo dobre. Wydaje mi się, że się świetnie nada do zakrywania przebarwień. Mam nadzieję też, że nada się pod oczy. No ale też jeszcze zobaczymy. No jeżeli faktycznie za 13 zł okaże się, że ten korektor spełnia swoje zadanie, na pewno będę Wam dawała znać i będę go polecać. Poza korektorem z Catrice kupiłam również paletkę ze Sleeka korektorów. I to jest taka paletka dwóch korektorów. Jeden jaśniejszy do ukrywania przebarwień, drugi nieco ciemniejszy do wyrównania kolorytu skóry już po nałożeniu tego pierwszego korektora. No i trzeci produkt to jest puder, którym wszystko utrwalamy i dzięki czemu wszystko ma się trzymać na swoim miejscu. No przyznam, że jestem bardzo, bardzo ciekawa. Ta paletka kosztowała 38 zł. Więc no jak za trzy produkty uważam, że jest to bardzo, bardzo fajna cena. Jeszcze są wszystkie w jednym miejscu, dlatego no, to na pewno jest idealne do podróży, o ile tylko spełnia swoje obietnice i ten korektor jest dobry.
Także też na pewno będę Was informować o tym, jak to działa. Ja też od dłuższego czasu szukam bronzera do konturowania, który byłby trochę tańszy niż mój ulubiony Hoola z Benefitu. No i to jest bardzo, bardzo trudne wyzwanie, dlatego że z reguły te bronzery tanie, które znajdujemy w Rossmannie czy w różnych drogeriach, one zawierają drobinki. Te drobinki odbijają światło, przez co nie nadają się do konturowania, bo tworzą się plamy i to po prostu nie wygląda dobrze. No i bardzo trudno jest znaleźć drogeryjny, tani puder do brązowania, ale ja się nie poddaję, szukam dalej i właśnie teraz na Minti Shopie znalazłam taką paletę do konturowania ze Sleeka. Ona kosztuje 40 chyba 8 zł. No i słuchajcie, będę testować, zobaczymy. Ja moją skupiłam w odcieniu medium, tym średnim. Ona się wydaje być dosyć ciemna, ale wydaje mi się, że to napigmentowanie nie jest jakieś... Zobaczcie, nawet tutaj widać, że to nie jest jakiś super mocny brąz. Więc też w zależności od tego, jaki pędzel tutaj zostanie użyty, to będzie to mocniejsze albo jaśniejsze napigmentowanie i kontur. Także wydaje mi się, że w sam raz. No ciekawe, jak to się utrzymuje w ciągu dnia. Tutaj mamy highlighter. Też bardzo, bardzo piękny, taki żółtawo-złoty. On nie ma za dużo drobinek, więc też nie jest jakiś agresywny. No i tutaj trzeci kolor to jest bronzer. Czyli już taki typowy produkt do brązowienia twarzy. To kosztowało 46 zł. Więc znowu mamy trzy rzeczy w jednym miejscu, idealne do podróżowania. Jeżeli faktycznie to działa, to na pewno będę Wam polecać, na pewno pojawi się to w moich tutorialach. Kolejna rzecz, również ze Sleeka, ponieważ teraz kończy mi się mój ulubiony eyeliner z Maybelline'a w słoiczku. Postanowiłam przetestować nowe eyelinery, ale też takie właśnie tańsze, żeby zobaczyć, jak działają, i natrafiłam na ten korektor też w słoiczku ze Sleeka. On miał dodany pędzelek, taki króciutki, ścięty. Także też no, jestem ciekawa, jak to wszystko razem będzie działać. Ten pędzelek jest trochę krótki, także zastanawiam się, czy będzie wygodnie z niego korzystać.
Ale to zobaczymy. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to jest pojedynczy cień z Makeup Revolution. Makeup Revolution to jest marka, która dopiero co weszła do nas na rynek, marka z Londynu. I to jest ten cień, słuchajcie. On jest przepiękny w słoiczku i na oczach. Jak mam go teraz u siebie nałożony na oczach. I to jest taki miedziany odcień, jego się nakłada na mokro. Do zestawu dodawana jest taka specjalna woda, więc ten cień należy rozrobić w tej wodzie i dopiero wtedy go nakładać na powiekę. Jest to rzecz bardzo, bardzo podobna do cieni Stili, wręcz identyczna. Ja tych cieni Stili nie używałam, bo są mega drogie i myślę, że za szybko się na nie nie pokuszę. Ten cień kosztował, no też nie był tani, bo kosztował 30 parę złotych, z tego co pamiętam. No ale mimo wszystko jest dużo tańszy niż te cienie ze Stili, o których mówię. I na razie pierwsze wrażenie jest bardzo, bardzo dobre. On naprawdę się przepięknie błyszczy i takiego efektu nie osiągniemy zwykłym cieniem nałożonym na mokro. To już niestety musi być taki specjalny cień o kremowej konsystencji plus właśnie zmoczony. Na razie jestem zadowolona i na pewno spodziewajcie się w najbliższym czasie jakiegoś tutoriala z tym cieniem w roli głównej, bo jest przepiękny i już po prostu nie mogę się doczekać, mam masę pomysłów. Kolejną rzeczą, też z Makeup Revolution, to jest coś, co już posiadam w swojej kolekcji, a mianowicie rozświetlacz. Mam rozświetlacz z tej firmy już w odcieniu takim różowawym. A teraz zakupiłam ten, to jest Golden Lights. I on tutaj wydaje się być taki bardzo, bardzo biały, agresywny, ale na skórze jest delikatny i bardzo, bardzo delikatnie się mieni. Wygląda przepięknie i kosztował jedyne 15 zł, więc wydaje mi się, że to jest taka rzecz, którą warto kupić, jeżeli planujecie zacząć Waszą przygodę z rozświetlaczami, ponieważ no jest to tanie i dobre. Ja już sprawdziłam ten poprzedni kolor, naprawdę jest bardzo fajnie napigmentowany. Dlatego jeżeli jeszcze nigdy nie korzystałyście z rozświetlaczy i chciałybyście spróbować, to ten produkt jest bardzo dobry, dlatego że nawet jeżeli okaże się, że Wam nie do końca to pasuje i rozświetlacze nie są Waszą bajką, to bez większego bólu odłożycie ten rozświetlacz na półkę i nie będziecie z niego korzystać. Kolejną rzeczą jest już słynny w całym YouTube'owym świecie rozświetlacz z The Balm, Mary Lou Manizer. On jest w takim pudełeczku a la puderniczka.
I słuchajcie, on jest przepiękny. Tego oczywiście tutaj nie widać tak do końca, ale jest takim szampańskim, pięknym połyskiem, delikatnym, idealnym do opalonej skóry, ale myślę, że nawet przy bledszej skórze będzie przepięknie wyglądał. On kosztował 60 parę złotych, więc no nie jest jakiś super tani, ale no naprawdę wszyscy się nim zachwycają, więc jestem ciekawa, czy faktycznie jest taki wspaniały. Na razie na ręce zrobił bardzo, bardzo super wrażenie, więc zobaczymy, jak faktycznie widać go na twarzy, jak też się utrzymuje. Kolejna rzecz to tak naprawdę uzupełnianie zapasów, czyli sztuczne rzęsy. Kupiłam rzęsy z Ardell Demi Wispies, moje ulubione sztuczne rzęsy. Lubię je dlatego, że mimo że są sztuczne, wyglądają bardzo, bardzo naturalnie i nie ma tego efektu nienaturalnego drag queen. Naprawdę bardzo się ładnie prezentują, dlatego kupuję je namiętnie. Kupiłam też z Ardell Demi Pixies. One tutaj mają pododawane takie grubsze, dłuższe rzędy, przez co są takie bardziej jednak wieczorowe. Jeszcze wcześniej z nich nie korzystałam, ale wydaje mi się, że będą świetne właśnie na jakiś taki wieczorowy makijaż. No i co? Ostatnia rzecz to coś, co tak naprawdę najbardziej ze wszystkich rzeczy, które kupiłam, mnie ciekawi i fascynuje. Jest to paletka z Zoevy. Ja tę markę znam już od jakiegoś czasu, korzystam z ich pędzli i uważam, że są świetne, są naprawdę wspaniałej jakości. Nie są jakieś super tanie, ale też ta cena nie zwala z nóg, a naprawdę jakość jest bardzo dobra. Dlatego jestem ciekawa, co takiego Zoeva stworzyła w tej paletce. Ta paletka kosztuje niewiele ponad 70 zł. No i już urzekła mnie tym, że z 10 kolorów 8 jest matowych. I to, słuchajcie, jest totalna rzadkość, dlatego że z reguły w paletach znajdujemy większość cieni błyszczących, no i zaledwie tam jakieś dwa, no maksymalnie trzy matowe. A prawda jest taka, że z tymi matowymi możemy się bardzo fajnie pobawić i stworzyć bardzo różne makijaże, zarówno do pracy, na dzień, jak i na wieczór, na jakąś imprezę czy na randkę. I też dla bardzo różnych kategorii wiekowych matowe cienie się nadają, bo zarówno dla młodych dziewczyn, jak i dla starszych. I słuchajcie, ta paletka jest tak skonstruowana, że spokojnie nada się do stworzenia bardzo, bardzo różnych looków. Także też na pewno stworzę z jej udziałem jakiś tutorial w najbliższym czasie. Też będę Was informować, jak ona działa. Póki co mam wrażenie, że te cienie są takie bardzo, bardzo kremowe.
Dosyć dobrze napigmentowane. Wydaje mi się, że praca z nimi będzie bardzo przyjemna. No pytanie tylko, jak długo utrzymują się na powiece i ile tego trzeba nałożyć, żeby dobrze wyglądało. I to już były wszystkie rzeczy, które kupiłam podczas mojego zakupowego szaleństwa. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, no i subskrybujcie. I do zobaczenia następnym razem. Pa!